Drodzy bracia i siostry, dzisiaj, u progu nowego miesiąca, stajemy razem, aby rozpocząć grudzień w duchu wdzięczności i pełnym nadziei oczekiwaniu na błogosławieństwo Boże. Niech nasze serca otworzą się na Jego obecność, a nasze myśli niech skierują się ku obietnicom, które Bóg złożył swoim dzieciom. W Księdze Liczb Pan mówi: niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swoje nad Tobą i obdarzy Cię łaską. Niech zwróci ku Tobie oblicze swoje i niech Cię obdarzy pokojem. LB 6, 24-26. Te słowa są dowodem na to, że Boże błogosławieństwo jest dostępne dla każdego, kto szczerze go poszukuje. Grudzień jest czasem refleksji nad minionym rokiem, ale także okresem nadziei na przyszłość. Jest to miesiąc, w którym oczekujemy narodzin Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. W tym czasie wzywam was, abyście zbliżyli się do Boga z otwartym sercem, pamiętając o obietnicy z Księgi Jeremiasza. Znam plany, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana, plany pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Junio 29, 11. Niech te słowa będą światłem na naszej drodze w tym nowym miesiącu. Panie nasz i Boże, prosimy Cię teraz, abyś pobłogosławił nas na ten miesiąc. Pomóż nam dostrzegać Twoją obecność w codziennych chwilach, w prostocie życia, w gestach miłości i w modlitwie. Przebacz nam nasze słabości i prowadź nas drogą, która prowadzi do Ciebie. Jak mówi psalmista, zaufaj Panu, a On będzie działał. PS 37, 5. Niech grudzień będzie czasem, w którym zbliżymy się do naszych rodzin i bliskich. Panie, błogosław nasze relacje, aby były one pełne pokoju i wzajemnego wsparcia. W Ewangelii Mateusza Jezus mówi: gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w imię moje, tam jestem pośród nich. MT 18, 20. Pomóż nam, Panie, budować wspólnotę opartą na Twojej miłości. W tych zimowych dniach, kiedy świat zdaje się spowalniać, pozwól nam, Panie, znaleźć czas na refleksję nad Twoim Słowem. Niech Pismo Święte stanie się dla nas źródłem mądrości i przewodnikiem na każdy dzień. Jak przypomina psalmista, Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. PS 119, 105.
Panie, błogosław wszystkich, którzy cierpią w tym czasie, tych, którzy są chorzy, samotni czy przeżywają trudności finansowe. Dotknij ich serc swoim pokojem i przypomnij im o swojej nieskończonej miłości. Jak mówi Ewangelia Jana, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. J 14, 27. Niech każdy dzień grudnia będzie krokiem bliżej do Ciebie, Panie. Naucz nas być wdzięcznymi za wszystko, co nam dajesz, za życie, zdrowie, rodzinę, przyjaciół. W liście do Kolosan czytamy: cokolwiek czynicie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Kol 3, 17. Panie, prosimy Cię również o błogosławieństwo dla naszej wspólnoty parafialnej. Pomóż nam być świadectwem Twojej miłości w naszym codziennym życiu, tak aby inni mogli zobaczyć w nas Twoje światło. Jezus powiedział: wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. MT 5, 14. Niech to światło prowadzi nas przez grudzień. Grudzień to również czas dawania i dzielenia się. Panie, pomóż nam być hojni wobec tych, którzy mają mniej. W Dziejach Apostolskich czytamy: więcej szczęścia jest w dawaniu aniżeli w braniu. DZ 20, 35. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na wszystkich, którzy pomagają innym. Panie, przygotowując się na święta Bożego Narodzenia, otwórz nasze serca na prawdziwe znaczenie tego czasu. Niech nie będzie to tylko czas prezentów i uroczystości, ale przede wszystkim czas skupienia się na Tobie, który przyszedłeś na świat, aby nas zbawić. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. J 1, 14. Dziękujemy Ci, Boże, za wszystko, co uczyniłeś w naszym życiu. Nawet w trudnościach wiemy, że Ty jesteś z nami. W liście do Rzymian Paweł pisze: wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. RZ 8, 28. Niech Twoje błogosławieństwo, Panie, będzie nad naszymi domami, nad naszymi miejscami pracy i nauki. Niech każdy krok, który stawiamy w tym miesiącu, prowadzi nas bliżej do Ciebie. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. PS 23, 1.
Na zakończenie tej modlitwy, Panie, prosimy, abyś pobłogosławił nas swoim pokojem. Niech ten miesiąc będzie czasem duchowego wzrostu i zbliżenia się do Ciebie. Nie troszczcie się więc zbytnio o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. MT 6:34. Drodzy bracia i siostry, idźcie w pokoju Chrystusa, pełni nadziei i ufności. Jeśli czujecie, że to, co usłyszeliście, poruszyło wasze serca, zapraszam was do polubienia tego filmu, subskrybowania naszego kanału Świątynia Światła oraz podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Niech Boże błogosławieństwo towarzyszy wam każdego dnia grudnia. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.